Myślę, że nadszedł czas, żeby opowiedzieć trochę o mojej łazience i toalecie kompostowej. Możesz nie mieć mebli, możesz nie mieć kuchni, ale żeby się wprowadzić i w miarę komfortowo przebywać w domku czy w mieszkaniu, łazienka jest kluczowa. Jako osoba, która nie ma wykształcenia budowlanego ani bardziej niż hobbystycznie nie angażowała się w żadne budowy, miałam zagwozdkę, co mogę zrobić naprawdę sama, nie polegając na fachowcach, których, jak wiadomo, jest coraz trudniej zdobyć, gdyż większość albo wyjechała za granicę, a ci, co zostali, naprawdę mają napięte grafiki. I wiedziałam jedno, musi być prosto i musi być na miarę moich możliwości. Od początku też wiedziałam, że nie chcę mieć konwencjonalnej toalety spłukiwanej. Może na początku brałam pod uwagę oczyszczalenkę biologiczną, ale moja niechęć do papierologii e, zwyciężyła, kiedy przeczytałam, że taki obiekt trzeba też zgłaszać e, władzom i, i jakoś uzależniać się od ich decyzji. A mając doświadczenie z toaletą kompostową i w praktycznej obsłudze, doszłam tylko do jednego, że numer jeden musi być jakoś sam, jakoś sam się zagospodarowywać, gdyż no, z tego co pamiętam, z tych chwil noszenia kilkunastolitrowych kanistrów, gdzie się czasami nawet wylało człowiekowi na rękę, stwierdziłam, że nie chcę wynosić tego z domu jakkolwiek, jakkolwiek. Um, musi to po prostu spływać. I pierwsze, co mi przyszło do głowy, to jest to, że jeżeli tak będę miała wodę szarą, to może to się po prostu mieszać z wodą szarą i spływać. Więc instalacja um, kanalizacyjna u mnie generalnie od początku była nastawiona na obsługę wody szarej plus siki. Drugi domek nie jest wykończony, więc można podejrzeć, jak wygląda ta instalacja.
A instalacja do odpływu do ubikacji wygląda tak. To jest rura główna, a tu jest odpływ z prysznica. Także cała woda szara spływa do jednego odpływu i jest odprowadzana z domku.
Tak wygląda moja toaleta kompostowa. Skrzynię zmontowałam sama z desek, które miałam tutaj na stanie. Dokupiłam płytę O S B.
Cienko, ale na tyle grubo, żeby wytrzymała ciężar człowieka siedzącego. Po otwarciu toaleta prezentuje się w ten sposób, że można zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj jest deska sedesowa z lejkiem na numer jeden i wiadro z trocinami albo ze zrębkami na numer dwa. Korzystam z tej toalety, jeżeli chodzi o numer jeden, to od początku września. Numer dwa zaczęłam testować jakiś miesiąc temu. No i jestem zadowolona z efektów, nie ma, nie ma żadnego odoru. Dzięki separacji obsługa tej toalety ogranicza się tylko do opróżnienia wiadra na numer dwa, co odbywa się poprzez podniesienie klapy wierzchniej, wyciągnięcie wiadra, wyrzucenie zawartości i ponowne włożenie na miejsce. Ktoś spyta, dlaczego komplikuję sobie życie takim wynalazkiem jak toaleta kompostowa, skoro można mieć sedes ze spłuczką i po sprawie. Um, otóż dla mnie kluczowa jest kwestia zmiany myślenia o tym, co po sobie tam zostawiamy. To już dla mnie nie są odpady, których trzeba się pozbyć, tylko to są zasoby, yy, które ja chcę wykorzystać w ogrodzie, yy, nad którym pracuję. I oby, obydwie rzeczy, które tam są zostawiane, są doskonałym nawozem. I woda szara, która spływa, która jest pobierana tutaj na działce z, z, ze studni głębinowej, też zostaje tutaj na działce i nawadnia ogród. Także jeżeli sprawdzą się przewidywania naukowców i kiedyś będą niedobory wody albo reglamentacja, co już teraz się zdarzało w lato, może się tak zdarzyć, że będą ograniczenia w korzystaniu, wykorzystywaniu wody pitnej do takich czynności jak spłukiwanie nieczystości. I, i tak trzeba będzie wykorzystywać deszczówkę albo właśnie wodę szarą z prania, z mycia naczyń, z kąpieli. Więc powiedzmy takie szalone osoby jak ja um, testują na sobie rozwiązanie, które w przyszłości może po prostu być już nie tylko wyborem, ale koniecznością. Więc um, pokazując to, jak u mnie wygląda, yy, chcę zaznajomić z tym tematem, bo kiedyś może się okazać, że wszyscy tak będziemy żyć.